Dzisiaj opowiem Wam historię Lacey Spears i jej synka Garnetta. Zapraszam do słuchania. Lacey Spears urodziła się i wychowywała w Decatur w stanie Alabama. Od dzieciństwa uwielbiała zabawę lalkami. Później ta miłość do zabawy lalkami przerodziła się również w miłość do prawdziwych dzieci. Lacey jako nastolatka pracowała jako niania, a także w przedszkolu. W wieku dwudziestu lat, w dwa tysiące ósmym roku, zaszła w ciążę ze swoim pierwszym dzieckiem. Urodził jej się zdrowy syn, Garnett Paul Thompson Spears. Pomimo tego, że Garnett urodził się jako całkowicie zdrowy chłopiec, już w wieku zaledwie dziewięciu dni ciężko zachorował, co skończyło się nawet hospitalizacją. Wraz z upływem czasu jego problemy zdrowotne tylko narastały. Bardzo często trafiał do szpitala. Co na pewno znacznie utrudniało leczenie, lekarze nigdy nie postawili stuprocentowej diagnozy. Uważali, że zestaw objawów, które ma chłopiec, jest prawie niewiarygodny, nie odpowiada żadnej konkretnej chorobie. W dwa tysiące dziewiątym roku zaledwie dwuipółmiesięczny Garnett znów trafił do szpitala dziecięcego w Alabamie. Według lekarza Roberta Pass, który opiekował się chłopcem podczas jego pobytu w szpitalu, jego maleńkie ciało było tak bardzo odwodnione, że było w szoku. Po pobraniu krwi okazało się, że poziom sodu w krwi chłopca jest bardzo, bardzo wysoki. Oczywiście przebadano chłopca. Zrobiono mu mnóstwo badań, łącznie z E E G, prześwietleniem klatki piersiowej czy badaniu połykania. Chcieli dojść do sedna problemu. Jednak wyniki wszystkich tych badań były całkowicie normalne. Lekarze nie mieli pojęcia, co powoduje podwyższony poziom sodu w krwi chłopca. Tymczasem Garnett wciąż cierpiał na bardzo wysoką gorączkę, ciągłe infekcje ucha, drgawki i problemy żołądkowo-jelitowe. Przyczyna tych chorób zawsze była bardzo niepewna. Gdy Garnett miał niecałe osiem miesięcy, ponownie trafił do szpitala. Według Lacey chłopiec nie jadł, chudł, a ona nie wiedziała, co może z nim zrobić. To właśnie na prośbę Lacey, jako matki chłopca, postanowiono dziecko poddać procedurze medycznej, a mianowicie wprowadzeniu do jego brzucha rurki do karmienia.
Wydaje się jednak, że to na nic się zdało, ponieważ już jakiś czas później Lacey ponownie narzekała, że chłopiec nie je. Lacey nalegała na to, aby chłopcu zamknąć gardło, aby nie mógł więcej wymiotować i był zmuszony połykać wszystko, czym karmiła go matka. Z tego co czytałam, lekarze nie od razu się na to zgodzili i bardzo wielu z nich odmówiło wykonania takiej procedury. W końcu jednak Lacey znalazła lekarza, który ją wykonał. I tutaj też mogę od razu powiedzieć, że istnieją dowody na to, że Lacey zabrała swojego syna do dwudziestu różnych placówek medycznych w ciągu jego krótkiego życia, jednak za każdym razem lekarzom przekazywała inną informację. Lacey mówiła lekarzom, że Garnett cierpi na bardzo wiele problemów medycznych, od choroby Leśniewskiego Crohna i celiakii, aż po wady uszu. Każdy, kto znał Lacey, oczywiście bardzo jej współczuł. Była młodą kobietą, zaledwie dwudziestokilkuletnią, która musiała samotnie opiekować się swoim bardzo, bardzo chorym synem. W pewnym momencie Lacey zaczęła dzielić się życiem swoim oraz swojego syna w różnych mediach społecznościowych oraz stworzyła nawet bloga o nazwie Garnett's Journey, na którym udostępniała informacje na temat stanu zdrowia swojego syna. Publikowała tam różne szczegóły hospitalizacji Garnetta, zdjęcia w szpitalu, a także dokładnie opisywała to, przez co akurat przechodzą. Wydawać się może, że ta kobieta miała trochę obsesję na punkcie mediów społecznościowych. Bardzo chciała zwrócić na siebie uwagę i wręcz nieustannie publikowała informacje o zmaganiach swojego syna ze swoimi chorobami. Według postów na blogu, który pisała Lacey, w pierwszym roku swojego życia Garnett był hospitalizowany aż dwadzieścia trzy razy, co daje wynik raz na niecałe pięć tygodni. Na swoim blogu kobieta opisała również sytuację, w którym Garnett miał niecałe dziewięć miesięcy i lekarze obawiali się, że nie otrzymuje niezbędnych składników odżywczych, które gwarantują mu przeżycie, a więc umieścili w jego ciele rurkę do karmienia bezpośrednio do żołądka. Wydaje się, że z każdym pobytem w szpitalu grupa sympatyków Lacey wciąż się powiększała. Mnóstwo ludzi za sprawą tego bloga oraz mediów społecznościowych przejmowała się losem tego maleńkiego chłopca. Ludzie martwili się o niego, modlili, a także życzyli mu szybkiego powrotu do zdrowia. Świętowali również z Lacey i Garnettem za każdym razem, gdy trochę mu się polepszało. W dwa tysiące dziesiątym roku Lacey powiedziała swoim przyjaciołom, że zamierza opuścić Alabamę.
Przeprowadziła się wraz ze swoim synem na Florydę, gdzie mieszkała jej babka od strony matki, Peggy. W tym czasie sama Lacey otrzymywała zasiłek finansowy od rządu, a także dorabiała sobie pracą jako sprzątaczka. Będąc na Florydzie, kobieta usłyszała również o społeczności zwanej Fellowship Community w stanie Nowy Jork. Zasady tej społeczności polegały na tym, że opiekowano się osobami starszymi, pomagano im w różnych pracach, a w zamian za to zarabiano na mieszkanie, wyżywienie oraz edukację dla swoich dzieci. W społeczności tej starano się również żyć w bardzo w zgodzie z naturą. Lacey twierdziła, że właśnie takie holistyczne podejście do życia może pomóc jej synowi dojść do zdrowia. Tak więc, gdy Garnett miał trzy lata, Lacey i on przeprowadzili się do tego miejsca w stanie Nowy Jork. Lacey szybko przekonała się, że dla niej to wręcz idealne miejsce do wychowywania dziecka. Oboje bardzo szybko przystosowali się do mieszkania w nowym miejscu, a Garnett zyskał bardzo wielu przyjaciół. Jednak niektórym ludziom z tej społeczności bardzo szybko zaczęło wydawać się, że coś jest nie tak. Pewnego razu jedna z rodzin mieszkających tam zabrała swoje dzieci, a także Garnetta na lunch do restauracji w pobliżu miejsca ich zamieszkania. Oczywiście wszyscy wiedzieli, że chłopiec ma bardzo duże trudności z jedzeniem, ale ku zaskoczeniu wszystkim tego dnia bardzo desperacko zjadł wszystko, co mu podano, a nawet poprosił o dokładkę. Widać było, że jest bardzo, bardzo głodny. To było dość dziwne i też muszę przyznać, że nie wiem, o co do końca chodzi, bo Garnett miał zamknięte gardło i nie wiem, jak mógł jeść ten posiłek. Może polegało to na tym, że mógł spożywać posiłki, ale to nie działało w drugą stronę, w sensie, że nie mógł wymiotować. Tego niestety nie wiem. Wróćmy jednak do tej sytuacji w restauracji. Dorośli, którzy tam przebywali, oczywiście bardzo się zdziwili. Tym bardziej, że wielokrotnie widzieli, jak Lacey przygotowuje jedzenie dla Garnetta i zawsze karmiła go przez tą rurkę bezpośrednio do żołądka. Nigdy nie przygotowywała mu takiego normalnego posiłku. Również lekarze zaczęli podejrzewać, że coś tu jest nie tak. dwudziestego drugiego marca dwa tysiące trzynastego roku Garnett był na swojej pierwszej wizycie u pediatry w nowym miejscu. Lekarz wspomina, że chłopiec był zabawny i radośnie biegał po jego biurze. Robił to, pomimo że Lacey powiedziała, że ma bardzo wysoką gorączkę i drgawki. Coś mu się tutaj nie zgadzało.
Lekarz powiedział również, że dla niego priorytetem zawsze było usunięcie rurki z żołądka chłopca i bardzo często rozmawiał później o tym z Lacey Spears. Ona jednak zawsze była bardzo niechętna, aby wyrazić na to zgodę. Inny lekarz powiedział Lacey, że jego zdaniem Garnett potrzebuje biopsji, aby wykluczyć celiakię. Lacey bez problemu zgodziła się na tą procedurę, pomimo że jest bardzo, bardzo bolesna. Co ciekawe, nie zgodziła się jednak na coś, co nazwano sugestią oceny żywieniowej, która mogłaby pozwolić na usunięcie tej rurki do karmienia jej syna. Tak więc zgodziła się na bardzo bolesny zabieg, a nie zgodziła się na zwykłe, bezbolesne badanie. W społeczności w Nowym Jorku, w której mieszkała Lacey wraz z synem, kobieta opowiadała wszystkim, że Garnett jest synem policjanta, który zginął w wypadku samochodowym. W czasie, gdy mężczyzna zginął, para miała być zaręczona. Ten policjant miał mieć na imię Blake i Lacey bardzo często wspominała o nim na swoim blogu. Często pisała, że za nim tęskni i że żałuje, że nie może być teraz z nimi. Tak więc ludzie mieli jakieś swoje podejrzenia, jednak ciężko było im je wyrazić. Ciężko jest oskarżyć młodą kobietę, która samotnie zmaga się z ciężką chorobą syna i wydaje się, że robi dla niego wszystko, co w jej mocy. Kobietę, której narzeczony, który był policjantem, zginął w wypadku samochodowym, o to, że po prostu kłamie. W ten sposób, nawet jeżeli ktoś coś podejrzewał, to zostawiał to dla siebie lub opowiadał po prostu znajomym. Nikt nie zareagował we właściwy sposób. I tutaj wydaje mi się również, że nie można też nikogo obwiniać. Każdy ma swoje życie i ciężko zareagować we właściwy sposób na tak nową i nieoczywistą sytuację. Niemniej wracając do historii Garretta i Lacey. W styczniu dwa tysiące czternastego roku pięcioletni Garnett ponownie trafił do szpitala. Tym razem chłopiec cierpiał na wysoką gorączkę i bardzo silny ból głowy. Pozostawał przez kilka godzin pod obserwacją, aż temperatura jego ciała spadła, a ból głowy ustąpił. Wtedy też wypuszczono go do domu. Kilka dni później chłopiec jednak ponownie trafił do szpitala. Tym razem cierpiał na te same objawy, ale miał również konwulsje. Lekarze postanowili monitorować aktywność mózgu chłopca, ale w czasie jego pobytu w szpitalu ten nie miał żadnych kolejnych napadów konwulsji. Kolejnego dnia chłopiec cierpiał na bardzo silne bóle brzucha i próbował wymiotować, jednak oczywiście nie mógł tego zrobić z powodu tego zamkniętego gardła.
W pewnym momencie chłopiec przestał oddychać, a w tym momencie poziom sodu w jego krwi wskazywała ilość sto osiemdziesiąt dwa, a gdy trafił do szpitala, ta wartość była niższa, wynosiła sto trzydzieści osiem. Ilość sodu we krwi chłopca mogła doprowadzić do jego śmierci. Udało się jednak ustabilizować stan chłopca i został on przewieziony do specjalistycznego szpitala. Tam lekarze byli już w stanie znormalizować poziom sodu w jego krwi i Garnett bardzo dobrze reagował na to leczenie. W tym specjalistycznym szpitalu Garnett spędził kolejne dwa dni, podczas których jego stan bardzo się poprawił. W tym momencie był już gotowy do wypisania do domu. W niedzielny poranek pielęgniarka rozmawiała z Lacey i powiedziała jej, że prawdopodobnie tego dnia wypiszą Garnetta ze szpitala. Zaledwie jakieś dziesięć minut po wyjściu pielęgniarki chłopiec zaczął się bardzo źle czuć. Było to o tyle niebezpieczne, że dopiero co doszedł do siebie po ostatnim epizodzie. Tym razem jego mózg zaczął bardzo mocno puchnąć. Jego ciało przestało reagować i musiał zostać podłączony do maszyn, które podtrzymywały jego życie. Po raz kolejny okazało się, że poziom sodu w jego krwi był niemożliwie wysoki. Było również niemożliwe to, aby taki poziom sodu występował naturalnie, bez kogoś, kto go wywołał. I tutaj ponownie lekarze zaczęli się zastanawiać. Doktor Corey Goldsman ostrzegł Lacey, aby nie podawała Garrettowi wody, ponieważ w tym czasie poziom sodu w jego krwi był obniżany. Jednak gdy lekarz został poinformowany o tym, że poziom sodu w krwi chłopca ponownie się podniósł, ten przyszedł na salę i znalazł pod łóżkiem chłopca pustą butelkę po wodzie. Lekarze zaczęli podejrzewać, że to właśnie Lacey sprawia, że jej syn choruje. Lekarze natychmiast poinformowali policję. I tak zostały wezwane dwa zespoły policyjne. Jeden udał się do domu Lacey, a drugi przyjechał do szpitala. Do szpitala przyjechał również ojciec Lacey. Podczas gdy policjant prowadzący tę sprawę powiedział mu, że bardzo mu przykro z powodu Blake'a, z powodu tego, że zginął w wypadku samochodowym. Ojciec Lacey zareagował jednak bardzo dziwnie. Zapytał, kim jest Blake.
Szybko okazało się, że ta cała historia z policjantem, który miał być ojcem Garnetta i który zginął w wypadku samochodowym, jest tylko wymysłem Lacey. Biologicznym ojcem Garnetta był tak naprawdę Chris Hill. Był sąsiadem rodziny w Alabamie i miał krótki związek z Lacey. Był instalatorem drzwi garażowych. Nigdy nawet nie poznał swojego syna, a Lacey groziła mu, aby trzymał się z dala od niej i od ich dziecka. Co ciekawe, Blake nie był do końca fikcyjną postacią. W Alabamie naprawdę żył policjant, który nazywał się Blake Robinson i który kilkukrotnie spotkał się z Lacey. Nigdy jednak nie byli parą, a sam Blake żył i miał się całkowicie dobrze. Kiedy policja przyjechała do domu kobiety i jej syna, znaleźli tam kilka butelek lekarstw, takich, które odpowiadają leczeniu chorób Garnetta, a na kredensie, tuż obok lekarstw, stało również opakowanie z solą. W śmietniku kobiety znaleziono worki do karmienia z jakimś białym płynem, co też pasowało do twierdzenia Lacey, że chłopiec wciąż mimo wieku pięciu lat był karmiony mlekiem matki. Na środku pomieszczenia znajdowała się pompa do karmienia. W worku przy tej pompie również był zawieszony worek, w którym było coś, co wyglądało jak mleko matki. Tak naprawdę w tym domu nie było niczego, co mogłoby pomóc w śledztwie. Jednak z policjantami bardzo szybko skontaktowała się sąsiadka Lacey i Garnetta, Valerie. Kobieta powiedziała policjantom, że w dniu, w którym Garnett ciężko zachorował, Lacey zadzwoniła do niej i poprosiła ją, aby jak najszybciej poszła do ich domu i wyrzuciła torbę z jedzeniem, która tam była, i nikomu o tym nie mówiła. Była to bardzo dziwna prośba. I Valerie faktycznie poszła do domu Lacey, zabrała tę torbę, jednak nie wyrzuciła jej, tylko zabrała ją do swojego domu. Oczywiście po tym, jak okazało się, że dom Lacey jest przeszukiwany przez policję, Valerie oddała tą torbę z pokarmem policjantom. Worki z jedzeniem zostały wysłane do laboratorium do analizy. Laboratorium szybko wykazało, że w workach był wręcz astronomicznie wysoki poziom sodu. Policja zabrała z domu Lacey i Garnetta sto siedemdziesiąt przedmiotów i wszystkie zabrała jako dowody w sprawie. Oczywiście o stanie zdrowia swojego syna Lacey na bieżąco informowała czytelników swojego bloga, a także mediów społecznościowych. Zaraz po tym, jak Garnett dostał ataku w piątek siedemnastego stycznia i zawieziono go do szpitala, Lacey zaczęła publikować w internecie zdjęcia swojego syna, w tym jedno, w którym leżał w łóżku.
Napisała jednak, że jest wystarczająco zdrowy, aby biegać w kółko po szpitalu. Później, dwudziestego trzeciego stycznia, Lacey opublikowała w swoich mediach społecznościowych zdjęcie swojego umierającego syna, które podpisała: Nie poddawaj się. To właśnie dwudziestego trzeciego stycznia, dwa dni po tym, jak Garnett dostał tego ataku, został on uznany za zmarłego. Jego mózg był bardzo spuchnięty. Chłopiec miał kilka zatrzymań akcji serca, a urządzenia, które utrzymywały go przy życiu, zostały po prostu odłączone. Przyczyną jego śmierci był oczywiście bardzo wysoki poziom sodu w jego organizmie. Poziom, który spowodował, że jego mózg spuchł do takiego stopnia, że nie było już z tego powrotu. Lacey została ponownie przesłuchana przez policję. Zapytano ją, jak w ciele pięcioletniego dziecka mogło być tyle soli. Kobieta odpowiedziała, że to pytanie należy zadać lekarzom, a nie matce, która i tak już tak bardzo cierpi. Śledczy oczywiście dalej kontynuowali śledztwo. Zaczęli drążyć temat i odkryli dziesiątki zapisów z opieki społecznej, a także gabinetów lekarskich z Alabamy i Florydy. Zaczęli podejrzewać, że Lacey cierpi na syndrom Münchhausena z przeniesieniem. Jest to bardzo rzadki syndrom, który polega na tym, że ktoś znęca się nad swoim bliskim tylko po to, aby ktoś zainteresował się nim samym. Chyba jedną z najbardziej znanych spraw, w której podejrzewany był ten syndrom, jest sprawa Gypsy i Didi. Pewnie większość z Was słyszała już o tej sprawie. Był nawet o niej bardzo dobry serial H B O. Niemniej dziesięć tygodni po śmierci Garnetta koroner powiedział, że ta sprawa jest zabójstwem, a głównym podejrzanym oczywiście jest Lacey Spears. Skontaktowano się również z biologicznym ojcem chłopca, Chrisem Hillem. Według Chrisa bardzo chciał być on obecny w życiu swojego syna, jednak Lacey mu na to nie pozwalała. Miał nawet drugiego syna z inną kobietą i był bardzo zaangażowany w jego wychowanie. Ostatecznie siedemnastego czerwca dwa tysiące czternastego roku, po dokonanym śledztwie, Lacey Spears została aresztowana. Kobieta została oskarżona o morderstwo drugiego stopnia oraz zabójstwo pierwszego stopnia jej pięcioletniego syna. Proces trwał zaledwie czternaście dni. Głównym dowodem w tej sprawie był materiał wideo z kamery ustawionej w sali szpitalnej Garnetta. Kamera tam była, aby zarejestrować wszystkie możliwe objawy. Nagranie pokazywało Lacey, która zabrała syna do łazienki z czymś, co wyglądało jak biały kubek z solą i nasadką.
Takie coś miało miejsce nie raz, ale aż dwa razy. I zaraz po tym, jak Garnett wracał do łóżka, następowała bardzo gwałtowna reakcja. Chłopiec wyraźnie mocno chorował w tym momencie. Kiedy wracali z łazienki, po kilku sekundach chłopiec zmieniał się w przeraźliwie chore dziecko. Chował głowę w łóżko, poduszkę, wykręcał się, wymiotował, a raczej próbował wymiotować, ponieważ, jak już wiemy, nie był do tego zdolny. Prokuratura twierdziła, że Lacey w zasadzie torturowała swojego syna, tylko po to, aby zwrócić na siebie uwagę. Tymczasem obrona twierdziła, że kobieta była kochającą matką. Ostatecznie drugiego marca dwa tysiące piętnastego roku ława przysięgłych uznała Lacey Spears za winną zamordowania jej syna przez zatrucie go solą kuchenną. Solą, którą podawała mu aż od niemowlęctwa, przez rurkę do karmienia. Sześć dni później sędzia skazał Lacey na dwadzieścia lat pozbawienia wolności za śmierć jej syna. Sędzia przyznał, że Lacey musi cierpieć na syndrom Munchausena z przeniesieniem i dlatego też nie skazał jej na wyrok maksymalnie dwudziestu pięciu lat więzienia. Po tym wyroku rzeczniczka prokuratora okręgowego powiedziała mediom: przez pięć lat swojego życia Garnett Spears był zmuszony cierpieć z powodu wielokrotnych hospitalizacji, niepotrzebnych zabiegów chirurgicznych i ostatecznie zatrucia solą. A wszystko to z rąk jednej osoby, która powinna być jego ostatecznym obrońcą, jego matki. Lacey wciąż utrzymuje, że jest niewinna. Oczywiście jej prawnicy wnieśli apelację, jednak wyrok za morderstwo został utrzymany w Stanowym Sądzie Apelacyjnym, a Najwyższy Sąd Stanowy odmówił ponownego rozpatrzenia jej wyroku. Obecnie odbywa swoją karę w zakładzie karnym dla kobiet w Bedford Hills. I na dzisiaj to już wszystko. Jestem bardzo ciekawa, czy słyszeliście o tej sprawie i co o niej myślicie. Ja osobiście nie mam słów na to, jak matka mogła tak znęcać się nad swoim własnym synem i to tylko po to, aby zyskać jakąś sympatię ludzi. Oczywiście musimy tutaj pamiętać, że Lacey była w pewien sposób również chora. Nie wiem, na ile ten syndrom za nią przemawiał. Jednak skoro została wysłana do więzienia, a nie do zakładu psychiatrycznego, to myślę, że mogła się jakoś opanować. Ale oczywiście nie jestem psychiatrą. Jeżeli ktoś z Was jest psychologiem czy psychiatrą, to bardzo proszę napiszcie w komentarzach, czy w takiej sytuacji można podjąć inną decyzję. A tymczasem trzymajcie się bezpiecznie i do usłyszenia niedługo.